I raz, dwa, i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Teraz już po was, świnki. O, ho, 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 wątpię, wątpię. Chuck, gotowy jesteś? Tak, zaczynamy przedstawienie. <laughs> Mówiłem, lepiej stąd sobie idźcie. Co robimy teraz?
Nie wiem, potrzebujemy jakiejś pomocy.
Hej, Red! O, co takiego? Potrzebujemy twój helikopter.
Co? W żadnym wypadku. To jest zabytkowy helikopter. On nawet nie potrafi latać.
Słyszymy to co rusz. Na pewno umie latać. Tylko specjalnie tak mówisz, żebyśmy z niego nie korzystali.
Ależ naprawdę, no naprawdę.
Przekonamy się sami. Zamykaj klapę, Bomb.
Ej, zaraz, zaraz, wychodźcie stamtąd.
O, mój helikopter umie latać. A gdzie my w ogóle lecimy? No jak gdzie? Do Peppy! Wściekłe ptaki? Tutaj u nas? O, cześć Peppo. Potrzebujemy bardzo szybko twojej pomocy. Zielone świnki podeszły za blisko do naszej bazy. I król powiedział, że zniszczy całą naszą bazę. Niestety nie możemy jakoś ich tym razem pokonać. Czy macie jakiś pomysł? A czym próbujecie je pokonać?
No katapultą.
O, to poczekajcie. Mam coś dla was.
Tak, ale szybko proszę.
To tutaj jest skakająca piłka. Jak ją wystrzelicie katapultą, to powinna zniszczyć wszystkie świnki naraz.
O, niesamowite! Bierzemy ze sobą.
Dziękujemy bardzo. Przywieziemy ją z powrotem. Okej, świnki, podchodzimy bliżej. <laughs> Niedługo już będziemy przy samej bazie.
O, gdzie ten Chuck i Bomb? Hej, Red, dostaliśmy skakającą piłkę od Peppy. O, teraz ją wystrzelimy katapultą. Powinna nam pomóc.
I raz, dwa, trzy. O, o. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. O!
Ua! O nie, to ta skakająca piłka. Wycofujemy się, świnki!
Juhu! A to mieliście dobry pomysł odwiedzić Peppę.
No tak, ale gdyby nie twój helikopter, byśmy nawet nie zdążyli na czas.
Jesteśmy zgrana ekipa. Tak, to my, Wściekłe Ptaki!